Hello, witam was serdecznie. Jesteśmy znowu naszą ekipą pięknych laleczek.
Hello, hello.
E, no i co, laleczki?
Siemano.
Idziemy, bo tutaj mamy jakiś obóz, który możemy zaatakować. Myślę, że ogarnijmy se to. Jesteście, dołączyliście? Jesteście. Marta, uważaj, bo tu jest jakieś zwierzę, jakiś ten chyba.
Tak?
Wąż.
Wunsz.
Wąż?
Wunsz.
Wąż.
Wąż.
No, więc chodź, idziemy zaatakować od razu.
Wąż rzeczny.
Wskakuj, laluniu.
A ja wolę na swoim koniu jechać chyba.
No dobra, ale to jest obok.
No dobra.
<laughs> Eee.
Jezus. No dobra, to jedziemy zaatakować to tutaj, a później się ogarniemy w obozie naszym. Dobra, wysiadamy laleczki i kitramy się.
Aha, no to ku- po co ja wsiadałam w ogóle?
No bo ja nie wiedziałam, że to jest tak blisko. Co ja kurwa z tym biegnę, z lasem?
Ale ty jesteś... O Jezus, widzisz? Już, już. Już się dzieje. Gdzie?
Już trzeba się strzelać.
Ach.
Jezus, kto tam kurwa wybucha wszystko?
I ja, ja wybucham. Okej.
No stańcie, co tak biegają.
Biegają kurwa jak nie wiem co.
Mhm.
Dobra, on jeszcze, o, jeszcze żył. Dobra, jeszcze mamy tam po lewej stronie jest ziomeczek. Dobra, już nie ma. O, tam jest kolejny jakiś chyba? Był. A nie, to była ta. A wy już wchodzicie tam?
A to Anna jest, ja chciałam cię zabić, Anna.
Dobra. Przywódca tam oznaczony.
Ja to tylko z boku.
Przywódca oznaczony jak coś. Laleczki. Tu u góry jest znowu ziom. Także ostrożnie, lalki. Eee, dzisiaj w ogóle jakieś takie jesteśmy spokojne, nie macie wrażenia?
Uwaga, uwaga. U-
Jak to?
A...
Nie wiem, jakoś tak miło, sympatycznie, nikt się nie wyzywa.
A czy my się wyzywamy? Nie przypominam sobie takiej sytuacji.
Nie, no coś ty. My zawsze jesteśmy miłe, miłe i grzeczne.
Zawsze jesteśmy kulturalne.
No.
Tak. Nie ma innej opcji.
O ty kurwiarzu.
<laughs> No prawo kultury.
Zabiłaś przywódcę.
Nie.
Jezus, trochę się... Ktoś zabił przywódcę.
A.
Chyba Anna.
Co ty kurwa gadasz? Co ty gadasz?
Dobra, idziemy tam. Jazda, jazda, nie ma czasu do stracenia. Idą, idą. Pół. Jazda, jazda.
Oh.
Ojojku, tu jest. Już nie ma. Zabójcza precyzja. O kurwa, oni tu mają jakieś działko, jakieś działko, jakieś działko, uważajcie.
Tu gdzieś był. A skąd, skąd tu działko?
Uwaga, babicy.
Nie wiem. No jakieś działko jest, uważajcie lepiej. O kurwa.
Tu u góry kogoś nie ma?
Ja widzę chyba. Nie żyje. Jeszcze działka.
Nie żyje? O, dobra. Kryjówka zlikwidowana. To koniec laleczki.
Jeuu. I co?
Dobra, trzeba
O,
Aha.
przeszukanie zrobić.
ograbiamy. Ej, bo są wyzwania dnia, widzę za to. Dostaliśmy jeden na dwa jakby.
Za co?
No, za to.
No musielibyśmy znaleźć resztę jakieś...
Jeszcze drugą.
No. Dostalibyśmy do to golda pewnie.
Pewnie tak.
Gold digger.
Dobra, tu nie można wejść, tu nic nie ma, tam biegacie wy.
Siup. Siup.
Bo pamiętacie, my taką podobną kryjówkę żeśmy ten...
No bo to jest chyba ta sama.
No właśnie, takie mam wrażenie. No i co tutaj chleb na stole i nie mogę go zabrać bez sensu, nie?
No widzisz, no. Tak to jest, no.
Takie, takie robią oszustwa.
Dobrze.
Tak to jest.
To co, może dzisiaj zro- zrobimy jakiś list gończy?
No też myślę, że list kończy.
Dawno nie było robionego.
Też tak myślę, że byłoby spoko, ale to co, może do obozu ogarniemy się na szybciora, co? Odebrać paczki?
A co tam? Aha, patrz.
No możemy.
No bo ja amunicji mam mało, więc bym musiała odebrać paczkę. Macie broń poczyszczoną? Laleczki?
Mm, oczywiście, że tak.
A wy już y, zgarnęły się tam wszystko, czy nie?
Tak, tak. Ja już jadę do obozu.
No, to chyba wszystko.
Tu, tu obok jest rozstawiony. Eee, więc ogólnie dostałyśmy parę rad, dziewczyny, na YouTubie. Nie wiem, czy widziałyście w komentarzach. Ogólnie to jesteśmy do dupy chujowej w ogóle masakra. Ale nie, tak poważnie to dosta- <laughs> zgadzam się.
Nie zgadzam. <laughs>
Tak, co ja zrobiłam? Boże, dziwne to było.
O Jezus.
Ogólnie to dostałyśmy tam parę rad, myślę, że dobrych.
Matko jedyna. Mhm.
No i myślę, że można je wdrażać w życie. Kiedyś tam.
Dziękuję.
<laughs> To tyle.
Czyli nigdy. <laughs>
No, oczywiście była też rada na przykład, że mamy chujową miniaturkę, ale akurat to jest rada, której nie przyjmuję takiej negatywnej energii tutaj. Nie, nie, nie przyjmuję jej.
Ej, tu możecie sobie, słuchajcie.
Co?
Co?
Możemy tutaj sobie piwko napić się.
No wiem o tym.
Gdzie? Mamy piwo?
Aha, dzięki, że mi powiedziałyście, nie?
No ale po co te piwo pijesz?
A ja nie wiedziałam o tym. Gdzie to
Serio?
Bo ci po, polepsza ci, polepsza ci to.
jest piwo? Polepszę ci nastrój.
Oj.
Polepsza ci tu rdzenie i inne takie.
Polepsza ci to. Mhm. Dobrze, Lalunie, to co dzisiaj robimy? E, jakiś list gończy, tak?
Tak. Jeszcze idę do tego.
No dobrze.
A wziąć sobie. Gdzie ty można pić piwo?
No tam jest, po, gdzieś zawsze jest butelki są porozstawiane, czasem jest łycha.
Nie wiem. A. Zależy, czy był.
A, w ogóle, laski, ja wiem, co my dostaliśmy.
Ej, map, mapy skarbów.
O.
Ja wiem, co my dostaliśmy. My dostaliśmy mapy.
A, no tak, to możemy w następnym.
Właśnie.
A to
Gdzie to będzie?
mapy skarbów.
No, dostaliśmy mapy. Zobaczcie, jak klikniecie na B i wtedy macie torbę, nie? Przytrzymacie B.
E, No ja mam jedną mapę.
Przytrzymajcie B i tam są coś takiego jak... Um, nie kosztowności, ale ja mam noty kapitałowe.
A ja mam mapę skarbów.
Na mapy skarbów, no.
Mapy skarbów mam cztery.
O kurde, a ja
Ja mam trzy.
Ja mam cztery.
mam jedną.
A gdzie jesteśmy teraz?
Możemy to zrobić.
Ja mam Bard's
Eee,
Ale to...
Crossing, Blue Water Marsh i Black Bone Forest.
wiecie co? Możemy pójść odnaleźć coś, jak coś jest blisko nas, tylko ja nie wiem, gdzie my teraz jesteśmy. Muszę zobaczyć na mapie.
Czekaj, ja też zobaczę, gdzie jesteśmy.
Zobaczcie, co macie może w okolicy, to...
O Jezu, ja, ja jestem daleko. One wam cię automatycznie zaznaczą na mapie.
Tak?
Mhm.
A faktycznie, tam jest jedno, ale to muszę otworzyć najpierw je wszystkie, nie?
No, chyba tak.
Eee, dobra, to idziemy zobaczyć dalej.
Mhm.
Ja mam jeszcze jakiś list, list, list od M. Dostałam. Czytaj. Musimy porozmawiać.
No to jak otworzymy, to się pootwierają wszystkie, tak?
Kim jest M?
Chyba tak. Nie, chyba tylko ten, co otworzyłaś.
Eee,
Ej, ale ja dostałam jakiś list od M i jest...
no.
E, tak, musimy porozmawiać. Spotkajmy się tylko w cztery oczy. Pod pagodą nieopodal Theatre Laur przy Hestia Street w Saint-Denis. To okazja, której nie chcesz przepuścić. Nie wiem, co to.
Mm, to może ten, dla ciebie.
Też tak myślę, że to może być dla jednej osoby, więc zobaczymy poza odcinkiem.
Ja mam jakoś daleko w ogóle te mapy. Te.
Tak. Dobra, mam jeszcze mapę. E, Ania!
No.
A nie, w sumie nie, nieważne, bo to mówisz, że się zaznacza, to, to git. Może coś mam bliżej nas? Kurwa, wszystko jest tak daleko.
No możemy ewentualnie zrobić teraz...
Szybką podróż, nie? Ewentualnie jaką.
No nie, no myślałam, żeby zrobić w tym odcinku listy, a w przyszłym, że sobie już tam dojedziemy mniej więcej jakoś...
Zobaczcie, zobaczcie, gdzie ja mam. Ja mam przy, za strawberry.
Ale my nie widzimy tego.
U...
No to wejdź sobie, otwórz mapę i zobacz, gdzie jest strawberry, to tam.
No dobrze, no to jest daleko chyba.
Strawberry.
Strawberry.
Strawberry. A ja sobie piję piweczko zimne.
I co?
A myślałam, że tak naprawdę sobie pijesz piweczko, laleczko.
A ja też myślałam, że naprawdę.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nigdy w życiu ja nie piję alkoholu.
Jasne.
Piweczko, laleczko. Dobrze, e, moje drogie, to co? E, idziemy rozjebać kogoś, tak? Prosta sprawa.
No ale to co, nie, nie bierzemy tych map, tych...
Nie, zrobimy sobie je w następnym odcinku, ogarniemy, gdzie one są i ogarniemy wszystkie, kurwa.
Mhm.
No dobra, no to lecimy.
Bo teraz to wszystko jest trochę daleko.
Mm.
No, ja najbliższą mam w ogóle bardzo daleko, nie ma sensu.
Ale jest jakieś wyzwanie dnia, też wam wskoczyło?
Tak, ona jest zawsze.
Aha, no to one są przy okazji robisz.
No.
Dobrze, laleczki, to e, zaczynamy od listu gończego.
Albo coś, no.
E, tak? Tak.
No już, już. No wybieraj coś.
E, już wybieram, no ale to musimy podjechać.
Ja jestem niecierpliwy już.
To musimy pojechać, nie? Na tablicę z listami gończymi. I musimy zebrać na...
Tak, tak, tak.
Jeszcze brakuje mi tylko tam trzy i pół, powiedzmy, złota i będziemy mieli tą pres... Ple... kurwa. <laughs> prestiżową e, licencję łowcy i wtedy są lepsze dziewczyny misje i w ogóle nagrody i luksusowo wtedy jest wszystko.
<laughs> Uuu.
Więc myślę, że możemy, e, więc moje pieniądze wydamy na to chyba. A wasze na jakieś inne ten, nie?
No, myślę, że fajny, fajny pomysł.
Bo po co, żebyście wybrały tą licencję, jak w sumie robimy razem tę misję, nie? Więc to było tak.
No tak.
Ja tam, ja tam będę oszczędzać pieniądze, więc możemy używać twoich.
<laughs> Jak, jak w życiu.
Mhm. Będę, e, Mar-
<laughs> Ja, ja. <laughs>
e, Marta, będę używać swoje pieniądze na ten,
O kurwa!
Na moje
na koszulę.
Nie, zginęłam.
przyjemności.
Ej,
No.
Co?
zginęłam.
Zginęłam.
Naprawdę?
To...
No.
No dobra, trudno, zaraz dojedziesz do nas.
Padłam sobie.
Aha, aha.
Ja i tak jestem gdzieś dalej. Gdzieś coś spadła.
Dobra.
No, z skały.
Ale w sumie jak ja rozpocznę to, to wy rozpoczynacie ze mną, nie?
Chyba tak.
No.
Tak?
Ojej, przejechałam chyba jakiegoś lisa, ale chyba nie umarł. Dobrze, dobrze.
No to, to, to za-, zacznij sobie tam.
No, jadę, jadę, no jeszcze kawałek mam. Kurwa, koń mi się zmęczył, przepraszam, koniu. Muszę mu dać marchewkę.
O. Dobry człowiek, dobry człowiek.
No. Pielęgnacja konia. Profit. Dobrze, e, jesteśmy tutaj, to idę, idę uruchomić tą misję. Jesteśmy w Armadillo.
A czekaj, uruchamiasz już?
Real.
Czekaj chwilę.
No to czekać czy uruchamiać?
No sekundkę, bo akurat sobie zabiłam zwierzę.
Aha.
No.
Jak zawsze. No to moi drodzy, czekamy na Martę.
No.
Dzień jak co dzień, no.
Oj, przestańcie. Przestańcie.
Kto ma przestać, jak to jedna osoba mówi?
Przestańcie.
<laughs> Marta, kto to jeszcze jest?
Marta, czy widzisz kogoś jeszcze?
Przestańcie, laleczki.
No dobrze, no czekamy.
Koń mi już ten, ja, ja sobie tutaj dam na konia.
O.
O kurde.
Jezus Maria, co ja zrobiłam? Kurde.
O nie no, p-, kurde.
Kurde.
Złaź. No bo zaś weszłam na konia.
Co ty robisz, laleczko?
Już, już. No ja chciałam rzucić na konia, a...
Nie wiem, strzelam.
Gościu se tu trumny robi.
O, trumna!
Gościu se tu trumny robi, a ty mu co robisz?
Jestem ready, można załączać.
Jesteś ready? Dobra, to biegnę.
Jestem.
Moje drogie, czyli tak, już mówię wam, co mamy na tablicy z tymi frajerami do gonienia. Więc mamy tak, poszukiwany żywy albo martwy oczywiście znowu. E, no i kolejny, mamy dwie osoby. E, ten jeden jest niebezpieczny i nieprzewidywalny.
Mhm.
Myślę, że to jest coś dla nas.
Dobrze.
No dawaj go.
Myślę, że to jest idealny pomysł.
Dobra. Bierzemy go.
I co, przeniesie nas, czy nie?
Jazda. Nie wiem, co się wydarzy.
Nie. O, zaznaczyło.
Schwytaj, ale słuchajcie, dziewczyny, właśnie tu była rada od naszego
No.
Mam...
stałego widza, którego serdecznie pozdrawiamy.
Zaznacz nam P P.
E, oczywiście. E, już wam mówię.
<gasps> On...
On jest w pociągu, matko jedyna.
No.
Dobra, to musimy, musimy zapierdziulać.
Zaznacz nam cel.
E, dostarcz żywy cel, żeby dostać e, pełną nagrodę, bo jeśli dostarczymy żywy cel, to napisali nam tak, panowie, bo głównie panowie nam tutaj pisali, że e, wtedy dostajemy pełną nagrodę, nie, nieważne co, ile czasu mieliśmy, nie, jakby na to.
Kurde. No.
A jak przywieziemy kogoś już martwego, no to już wtedy trzeba czekać tak długo, aż jakby będzie te ostatnie kurwa sekundy, bo wtedy się dostaje najwięcej.
Łapiemy go, łapiemy go.
No łapiemy, łapiemy.
No, tak. Najłatwiej będzie chyba.
No więc lasso i lecimy z tematem, nie?
Jezus, jakiś kanion tu jest.
Mm, o, damy sobie tak i jedź koniu. Jedź koniu, bo nie ma czasu. Dobra, także e, on jest chyba w pociągu, na to wychodzi, nie?
Jest.
Dobra, mi się koń już zmęczył. Czy mo...
Nowe kupione konie już zmęczone.
Nowy koń już zamęczony, nie? Ale bo on jest taki, on jest taki trochę za duży.
Ja nie wiem, masakra.
Ja myślę, że ja muszę kupić jakiegoś nowego konia, takiego szybkiego.
A to jesteście tu czy nie? Jedziecie?
No jadę, kurwa, na koniu, on jest za wolny.
Bo ja sama mam, to mnie zabiją.
No dobra, no musisz poczekać, no.
<laughs>
Trzeba się tam wpierdolić, no mamy trochę czasu.
Piękna lalo.
Kto jedzie przede mną na tym koniu, tak się, kurwa, dziwnie jedzie? A to Marta.
Marta pewnie, bo jestem z tyłu gdzieś za wami.
Dobra, Marta, a jak twój koń? Jak sytuacja u ciebie?
No, jest okej.
Marta, żeby oni do działka nie podeszli.
No wiem. To jest moje działko.
Oj, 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 oj.
Ojej. Ojejku!
Dobra, wjebałam się.
Matko jedyna, co tam się dzieje.
Wjebałam się tu.
Tak?
Pół. O kurwa! O nie! Kurwa! Pałacy!
Co się tam kurwa?
No to co się wjebałaś sama i co?
No wjebałam się! Musicie mnie podnieść, musicie mnie podnieść. A nie.
No to...
Hmm, odrodzenie. Bo wiecie co?
A nie.
Bo wiecie co ja uczyniła?
A jak mam skakać?
Nie wiem, co ty uczyniłaś.
O kurwa, co ja zrobiłam? Stop.
Chyba ci się wyświetli.
Jezus. Wiecie co ja zrobiłam, laleczki moje drogie? Ja się, ja strzeliłam sobie w tego.
Co?
E, w lampę naftową.
Pola, o kurde. O Jezus, spaliłaś się.
Spaliła się, no. Śmierć w płomieniach.
A jak mam skoczyć na ten pociąg?
E, musisz podjechać z prawej albo z lewej, nie możesz z tyłu i spacją wtedy.
Aha.
Ja biegnę na pie...
Dobra.
O, weź mnie, weź mnie po drodze, stara, bo ja mój koń gdzieś nie wiem, gdzie jest.
Już, czekaj.
Chuj wie, gdzie jest mój koń.
To jest coś...
Dawaj, jedź, laleczko.
O ty kurwiarzu!
Jedziemy. O nie, zabiła!
O nie!
Marta zabiła!
O nie, Marta, ty!
Niszczycielka zabawy!
Babico.
No i co?
A ja nie wiedziałam, no strzelał do mnie, to co miałam zrobić?
No, co nie wiedziała? Ty nigdy nie wiedziała!
<laughs> Ją nie widziałam.
No, ja nie wiedział, ja nie chciał, ja nie wiedział.
No trudno, będziemy musieli czekać po prostu ten...
Marta zawsze nam to robi.
<laughs> Marta ci kurwa zaraz zabije.
Hop! Skoczyłam. Hop.
Hoppa!
Hop, hop. Dobra, idziemy tam. Jazda, jazda. Pomożemy naszej laleczce. Jak tam, laluniu? Gdzie jest ten zabity ziom?
Dobrze, dobrze. No tam leży za nami.
Dobra, tam jest jeszcze jeden z przodu jakiś. Co on tu się tak kurwa skrył? Jebany. Uważaj, uważaj, bo cię zabiję.
Jebaniutki, nie? A, tam zabije.
Dobra. No dobra.
Zajebałam go.
Bierzemy, podnosimy tamtego ciecia. Masz go, Anna?
Tak, poświęciłam się, żeby go zrzucić.
Dobra, wyskakuję już. Hop.
Choć
Wyskoczyłam też.
umarła, ale...
Umarłaś, ale chociaż go zrzuciłaś.
I co?
<laughs> Tak. Marta, skacz z pociągu.
Skoczyłam.
Ej, jak ja go mam spętać, jak on jest martwy? A nie, nie, po co ja go mam spętać?
No nie spętasz go, no po prostu masz go... <laughs> Co, co właśnie?
Dobra, nie, nie.
To nie ma sensu.
Kurwa, nieważne.
Natalia, Natalia.
Dobra. Dobra, lalki, już tam cicho bądźcie.
Kto tam biegnie? Taki szybki.
<laughs> Szybki i wściekły.
To Marta. <laughs> Marta biegnie z dwoma koniami.
Dostarcz cel. Dobra, laleczki, no mamy piętnaście minut, ale i tak już nie dostaniemy pełnej nagrody. Dzięki, Marta.
Dobra, no przestańcie już, Jezus.
<laughs> Ja nawet nic nie powiedziała.
Zaraz będziecie same, same będziecie grać, kurwa.
Proszę nie! <laughs> Proszę nie!
Same i koniec. I tak to się skończy.
Koniec zabawy.
Ania, Ania. Mm-hmm, mm-hmm. Już, oczywiście. Kolejny odcinek to nie może się odbyć bez jakiejś dyskusji, bez sensu, dramy.
<laughs> Kolejny odcinek, kolejna drama.
Kolejna drama, tak. Same, uh, different name, same shit.
Same shit, different day chyba.
<laughs>
No, właśnie tak.
No.
No właśnie tak.
Ważne, że przekaz ten sam.
Dokładnie.
Ej, to może, słuchajcie, to może jakby były zwierzę...
Co?
Co się... Czekaj, bo cię przerwało.
<laughs>
<laughs> Co tu się wydarzyło? O nie, Marta!
Martę wycięło. <laughs> Co się stało?
<laughs> Marta, co się dzieje? Marta
Co się stało?
O co wam chodzi?
zniknęła, o nie! O, dobra, <laughs> kurwa.
Marta, ej!
Ej.
Ej, dobra, dobra, ja...
Ej, Marta, bo cię przycięło, bo cię, <laughs> bo cię przycięło.
Ej, o co wam chodzi?
<laughs>
Jakby cię zabrało, kurwa, donikąd.
No i wy się śmiejecie. Rżycie jak konie.
Ej, a Marta, co chciałaś powiedzieć?
No, teraz ciebie nie słyszymy.
Chciałam powiedzieć...
No.
Chciałam powiedzieć, że może by, myśmy zanim za-, zaniesiemy, to zapolujemy, a my czternaście minut jeszcze mamy.
Ale to bez sensu, to ja już uważam, zróbmy inną misję.
A, no tak. Ja.
A nie będziemy czekać, kurwa, a nie wiem na co.
O.
Tylko wyrzucę te zwłoki tu.
No ale Marta by powiedziała wreszcie jakąś historię.
Oj, wam.
No ale wszyscy czekamy, tak?
Nie mam żadnej historii na poczekaniu, dobrze? Może kiedyś będzie jakaś.
No dobra, na następny odcinek zaplanuj.
<laughs> Dobra, pan szeryf powiedział, dziękuję bardzo.
<laughs>
Thank you very much. Nie ma.
Wow, szesnaście golda.
A, ale dostaliśmy mało pieniążków.
Ile?
Malutko.
Ile? Ile?
Tam szesnaście chyba złota. Dobra, robimy jeszcze...
zero przecinek szesnaście.
Kurwa! Co ja... z- <laughs>
Co się stało? What the fuck? Ej, tu jest kibelek!
Ja nie wiem, co ja zrobiłam.
Widziałam, jak cię wyrzuciło.
<laughs>
Widziałam, jak cię wyrzuciło.
Ja nie widziałam niestety.
Idziemy robić, idziemy robić jeszcze jedno.
Ej, Pepe, patrz!
Co?
Tu jest kibelek taki, jaki ty wtedy wpadłaś do niego.
No, ja nie, ja nie chcę, bo ja mam złe wspomnienia z tym.
<laughs> Ej, lecimy, lecimy.
Dobra, laski, robimy jeszcze jednego. Jeszcze jednego łowcę robimy.
Zabijamy kogoś?
Nie!
Zabijamy kogoś?
Nikogo nie zabijamy. Słuchajcie.
Uważaj.
Tutaj jakiś gościu jest poszukiwany.
Bo zamordował oficera prawa jakiegoś, jakiegoś policjanta.
O Jezus, patrzcie, no i co?
Przepraszam bardzo.
No kurwa, bo...
Czy wy możecie odpowiedzieć mi?
<laughs> Dobra, startuj.
No.
Dobra, w dupie to mam, sama wybrałam, dziękuję.
Wybieraj, Jezus, wybieraj.
Jeżu, <laughs> Jeżusz.
<laughs> Jezu święty.
Marta, nie zabijamy teraz.
O.
Nie?
Nie.
Nie. Można.
A wy widzicie, gdzie jest?
Nie zabijamy jak to. Tak.
No, martwe cele są mniej warte, laleczki.
I...
Pamiętajcie o tym.
No wiemy to. Boże. Będziecie mi to
Zmar... Gdzie...
Jezus.
wypominać teraz, zasrańce.
Co?
Zasrańce?
Czemu ja jestem kurwa obwiniana od wszystko, jak ja nawet nic nie mówię?
Dlaczego?
O kurwa, wjechałam w tam...
No właśnie, Ania. Ojejku, to tutaj.
Dobra.
Muszę schwytać lub zabić cel.
Uważajcie.
Dobra, idę go schwytać.
Uważajcie, uważajcie. Tam jest pełno ludzi.
Chuj mnie to obchodzi. Pana na lasso łapie i elo. Śmiecia jebanego. Dawaj tutaj, spętaj.
Może by...
Zabiłaś cel.
Już go zabi...
Nie zabij... Co?
Zajebaliście cel. No i tak, no i co?
Ale ja...
Ale czy więcej pieniędzy dostaniemy za żywy. Więcej.
Ale, ale... On...
No, ale, ale. Trale.
Jak ty to zrobiłaś? Pobiłaś go?
Ale ja mu nic nie zrobiłam. Ja mu
No to widzicie,
Jak nie?
teraz kopa.
zmarł, kurwa, z- zawał, do, zawału dostał i zmarł.
Ale ja nic mu nie zrobiłam. Ja teraz...
Jasne.
Bo ja wzięłam jednego...
Gdzie ty?
A to był on!
O, o.
O nie!
Jest! To było!
Jezus.
I on nie wiedział, no dobra.
Je. Ty nigdy nie wiedział.
Ja myślałam, że to ten drugi. Ja myślałam, że to ten
To
Zostaw go,
drugi.
jest...
idziemy, idziemy, słuchajcie, słuchajcie. Idziemy pozapolować tu na zwierzynę i zaraz weźmiemy sobie go.
Co? <laughs> Są rzeczy ważne i ważniejsze.
No to czekaj, ja wezmę go na...
Ej, tutaj proszę ograbić sobie, bo ja dostałam lekarstwo jakieś.
Na konia go wezmę.
A nie
Już idę, już.
No dobrze, dobrze.
tak szybko, szybko. Teraz to już czekamy, bo to nie ma sensu.
A ja?
A, to wszystko właśnie tak to się kończy.
Ale ja, ja naprawdę nie wiedziała, że to on.
Ale... Widzisz? Z tobą taka gra właśnie.
No ty zawsze nie wiedziała, ty zawsze nie wiedziała.
Z tobą taka gra... Zostaw mi to moje.
<laughs> Kurwa, dobra.
<laughs> Z tobą taka gra jest, wiesz, laleczko.
Dobra, ale jak mamy zapolować, to ja go chociaż wezmę na ten. Na
No już go
Weź go.
konia.
wzięłam.
Wziąłeś go?
Weź go na hol, na hol go weź.
Dobra, to weźcie se łuki na koniu, pamiętajcie.
Tak, mój koń już go ma. Tak, mam. Ty, Pepe, lepiej nas niczego nie ucz, bo...
Słuchajcie, kurwa.
Ja mam łuk, ja mam przy sobie łuk. Nie wiem jak wy.
No, okej.
Kupił wziąć chlebek. Mm. Dobra, idziemy coś zapolować?
Tylko ja nie wiem, czy to coś kurwa będzie.
No nie wiem, no coś może znajdziemy.
Może znajdziemy coś. Ale w ogóle tak nieprzyjemnie.
A ja w ogóle nie ma czasu.
Jak nie ma?
Nie ma czasu. No właśnie, nie ma czasu. On po prostu jest do dostarczenia.
A, no widzicie.
Czekaj.
Stój, stój.
No.
Aha.
No to jedziesz, jedziesz.
No to jedziemy.
No właśnie, kto tu kurwa jest najbardziej spostrzegawczy? Widać, widać.
No, a my byśmy kurwa pół godziny polowały, nie? Ja pierdolę.
<laughs> No chyba już kurwa do mnie poluje, jebana.
A Marta, ja dostarczę, ja!
<laughs>
O kurwa, atakują nas pizdy jebane jakieś.
No, bo, bo mierzyłam do nich.
No!
A. <laughs> No dobrze.
<laughs>
O Jezus.
No i przyjechali!
Ej, co się dzieje? Oni przyjechali!
No Marta!
Jezus! A!
<laughs> Co wy robicie? O, widzicie ludzie, co ja z nimi mam.
No jak zwykle Marta musiała zajebać, nie?
Ej, mój koniec.
Ale ja nie, ja tylko do nich mierzyłam, no.
No Marta, zawsze robisz to samo.
Up. Droga.
Masakra z tą babą. Dobrze, że ona w życiu tak do ludzi kurwa się nie sapie jak w tych grach.
<laughs>
O kurde.
I co?
Dobra, lalki, teraz ostatnie podejście. Naprawdę, ostatnie. I teraz musi przeżyć ten kurwa ktoś. Wybieram.
Dobrze.
No wybieraj, wybieraj.
No czekajcie, bo mnie teleportowało chuj wie gdzie.
Czyli nie mogę do nikogo celować, bo już myślisz, że...
Nie możesz!
O, szkoda.
A myślisz, że jakbyś...
Do kogo wy chcecie
Wybierasz coś?
No, ale mnie...
celować?
No mnie teleportowało troszeczkę, daj mi chwilę.
Nie.
Kto mi zajebał konia? Widzę, kto siedzie moim koniem.
Ja. <laughs>
Nie wiem, kto to.
Ciekawe, kto to. Dobra.
Pepcia dziewięć dziewięć.
Dobra, wybieram. Lecimy z tym. I jeszcze trochę i będę prestiżowym miała.
Chcesz twojego konia?
Ej, patrz, ej, patrz, patrz, patrz.
No, chciałabym kurwa czymś pojechać. Co?
No to zawołaj se go.
Ej, mój konik tupta.
O, jadę za nią.
No to po co? To po co? Ja wsiadam na mojego, bo mój jest lepszy.
No okej, niech będzie. I teraz tak, nie możemy jednak zabijać, pamiętajcie. Już mówię do jednej
Natalia.
No, kto ma pamiętać?
i drugiej.
Jak
No
To co dwie sztuki.
do jednej, drugiej?
wszyscy.
To ty kurwa zabiła.
Co?
Do jednej, drugiej, kurwa, do ciebie chyba.
Co? Do ciebie i do Marty chyba, kurwa. Ja jeszcze nikogo nie zabiłam. Kurwa, co ty tak gwiżdżesz jak popieprzona jakaś?
No bo czekam, <laughs> kurwa, bo lubię, bo czekam na mojego koniczka. W mojej głowie jest moja dziewczyna patrzy często w oczy me.
Mhm.
Mhm.
Mm-hmm.
Dzięki. Chcę, żebyśmy my też to mieli w głowie wszyscy.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak.
O. Ej, co to jest? Tęcza na pustyni?
No właśnie widzę.
Jakieś podupcona. Gdzie jest to miejsce?
No jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek, laleczko, moja droga. Ja potrzebuję mojego konia, bo ja nie mam drugiej broni. Gdzie on kurwa się pociewa? Gwiżdże, gwiżdże i go nie ma.
O! Jesteśmy.
No a to od razu atakujesz? To poczekaj chwilę.
Czekam na was, laleczki.
Oj.
Musimy pierwsze zobaczyć teren. Dobra.
Gdzie jest kurwa mój
A
A, no właśnie.
koń?
ja, byłyśmy tu kiedyś.
No byłyśmy, pamiętam.
Byłyśmy, byłyśmy. Punkt
Pamiętam.
Uważajcie.
obserwacyjny.
To było wtedy, co Martę tak wyjebało z butów.
Nie pamiętam.
Bo jeszcze cel, cel nie przyjechał, widzicie?
Id- Idę na dach.
Ja oczywiście, że też idę na dach.
Znajdź. Aha, on jeszcze nie przyjechał? A to skąd on kurwa jedzie?
A możemy już ich zabić?
Nie, chyba nie.
A to czekajcie, a to idzie tutaj na dach. Jak, jak tu macie jakieś wejście fajne?
Czemu nie? Ja bym ich zabiła.
No tutaj było.
Potem będziemy... No. Cze- Ja, ich, ja do nich zacznę strzelać.
No fajnie. No dobra, róbmy tak. Ale stop, bo my nie wiemy, kto jest celem znowu.
No.
Nie ma go tutaj. On jest z tyłu gdzieś tam le- jedzie.
Tak?
A ja idę go gonić.
A ty wiesz, który to?
Ta, on ucieka tam z tyłu.
Tak?
No.
To my musimy go chyba gonić. Wszyscy.
No.
Tak?
No. Koniu, gdzie ty kurwa jesteś, jebańcu?
I co, macie gdzieś? Gdzie on jest?
Tam jedzie Ania. No Ania go goni, on tam pojechał daleko.
Aha.
Mam nadzieję, że...
O kurde, prawie żem spierdoliła się.
Spierdoliłeś. Spierdoliłeś.
Kolejna część Marta, czyli Ukrainka.
No dobrze, Marta, no to jak już jedziemy za tym celem, to jakaś historia by się nam przydała.
Nie ma czasu, nie ma czasu na
<laughs>
Marta, Marta po prostu, ona widzicie, ona chce być...
historię. Zobaczcie, jak tutaj wa- wartko akcja.
Ona chce być taka tajemnicza. Taka, że a nie powiem wam nic, nic wam nie powiem.
Mm. Dobra.
Anna, gdzie ten cel?
No jedzie tam daleko, daleko.
No kurna, piękna laleczka. Ja już go złapałam.
Ja nie wiem, gdzie on kurwa jest. Masz go?
Złapałaś go?
No.
Serio?
No to czemu nic nie mówisz?
No teraz go złapałam, no ciekawe czy...
A.
<laughs>
Czemu nie mówisz, że go złapałaś? Teraz go złapałam i go pakuję dopiero.
Pakuj go. Za nami chyba jedzie ktoś? Nie, myślałam. Czy on uciekł?
Nie.
Nie, myślałam.
O. Jedziemy! Uważajcie,
Jedziemy.
Jazda, jazda.
pilnujcie go, bo on może mi się rozwiązać.
Pilnuję, pilnuję.
A, jak wyskoczy, to go zajebie.
Nie!
No.
<laughs>
<laughs> O, hi, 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 it's a joke.
<laughs> Hi, hi, hi.
Ja nie mam kapelutka. Miałam kapelutek i nie mam kapelutka.
Może ktoś ci odstrzelił.
Hmm. Nie fajnie.
Wow, hamuj.
Dawaj tego śmieciura.
Opa, bierzemy go. W ogóle jaka jestem silna, że potrafię takiego chłopa wziąć na bary.
Dawaj go tu. Zapraszam. No, bez problemu go, kurwa, bierzesz.
Jest.
Hop.
Jak worek ziemniaków.
Zawsze lepiej przywozić żywych. No, staramy się jak możemy. <laughs>
<laughs> Nie zawsze wychodzi.
No, ale ogólnie staramy się. No, jaka, jaka jest nagroda?
Jej.
Pieniądze mnie interesują znowu. Ile dostałyśmy? Ile, ile?
Ile? Nie widzę.
No, malutko.
O, sześć dolarów.
No, chujowa. Dobra, laleczki, na dzisiaj już kończymy, moje drogie, wiecie?
Tak, koniec tego bajzlu.
Tak, tak. No to co?
Bajzlu.
Buziaczki do następnego. Jak macie jeszcze jakieś rady, my wiemy o tych wszystkich radach, stosujemy się jak możemy, <laughs> jak widzicie.
Pa. No. Nie, nie stosujemy się po prostu.
No, Ania nam zabrania się stosować.
Na pewno, kurde.
No dobrze, to co? E, do następnego razu i
No.
Pa, pa.
pa!
Pa.